Jesteśmy, proszę Państwa, na pasiece. I tak się zastanawiam, czy to wejdzie, czy nie wejdzie. Może wejdzie. Na styk, co? To co? Tutaj mamy nasze pszczółki. Więc nasze pszczółki zabieramy. Na daszek obok. O, o kurwa. Zapomniałem, że nadstawkę zrobiłem. Hehe, poderwałem. O tak o trzeba. Ty trochę waży, to na biedy nie klepią. Na szybko robimy. No i tutaj mamy ul leciutki. O, wylotek będzie na tym samym miejscu właściwie. Wejdziesz? Na styk. Ty, na styk się otworzy? Się nie mieści. Dobra, jakoś posunąłem. Wszystkie ramki, te też będziemy dawać. O. Jakoś się odnajdą pszczółki. Nie ma co się martwić. Po zapachu dojdą do swojej mateczki. I co, one w nadstawkę coś tutaj zaczęły się organizować? Hmm, były zdechlaki, a trochę pszczółki przybyło. No, bez dymku dają robić. Zapracowane. Już widać, że w środek troszeczkę czegoś naniosły. O, sobie spijają. Teraz jak już mam ul, to nie będą w nadstawce zimowały z nadstawką, tylko na normalnie na ramce wielkopolskiej. Z sześć siedem ramek. Zobaczę, jaką tam one mają siłę ogólnie, ile czerwiu jest. Nie, tutaj pusto, to tam na chwilę, moment i przeniosą. Trochę na kropu czy czegoś tam. O. Tą jeszcze damy tu. Ramki ładnie wchodzą. O.
I teraz będziemy dawać ramki. Może obdymię je troszkę, jak już się rozpaliło. O. Żeby nie, nie łubić ich zaraz. Czerw. Larwy. Trochę pokarmu. O, o, piękna rameczka. Pokarm. Czerw na dole. Od razu za mateczką troszkę się rozejrzę. Zobaczcie, jak wygląda. Ale ogólnie się sprawuje, nie? Także jest nadzieja, że dobra matka wyszła. Ratunkowa. Chyba ratunkowa, może coś podałem, nie wiem. Jakiś matecznik. <clears throat> Narobiłem tych odkładów. Zobaczymy, co przezimuje, ile tego będzie. Mają dużo czerwiu. Szczerze to ja myślałem, że, że z tego nic nie będzie. Temu tak wylądowały trochę. W takiej byle jakiej odkładówce, bez nadziei. Ale szybko buchnęły. Poszły to poszły. W całości, zobacz. Każda ramka właściwie jedna tylko była chyba bez czerwiu. Czy wszystkie? Może i wszystkie nawet z czerwiu. Tutaj trzeba z boku susz od razu dać. Dobrze było syropkiem dzisiaj podlać, ale jest tak gorąco, trochę strach. Ale w sumie wlotek zwęzić. Troszeczkę, żeby miały więcej żarcia, nie? Jeszcze w odkładówce jest sporo pszczoły. Mamy im susz. O, tutaj jest wielkopolska chyba. Ciemna rameczka. Może by to ogarnęły, co? Nie trzeba przytapiać. Jeszcze nie jest jakaś taka najgorsza. O.
Damy z boku. Będzie na pokarm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No to co? Ja bym powiedział, że chyba na siedmiu da radę je przezimować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Damy osiem. To styrodurze mają ciepło, to wiecie. To one jeszcze cały wrzesień będą się, się mnożyły. Mi się wydaje, co? Damy tutaj zatwór. O. Na to bym dał folijkę. Folijkę, ponieważ jest gorąco jeszcze. Więc niech one mają tutaj wodę jak coś, ale i tak raczej nie będzie się skraplało, bo jest za, za szczelnie, za ciepło będzie tutaj. No, niech będzie. Chociaż może, może lepiej od razu. One mogą się ugotować, co? Styrodurze. Dać im to i niech one sobie ustawią tak jak chcą. Będzie zimno, zakitują. No i o, <clears throat> taka miska by weszła. Na spokojnie. Zobaczmy, że w butelce rozrobi literek. Się zamknie? Powinno się zamknąć. O, zobacz na styk. Mm. Duża dziura. To ramki przeniosą, to te ramki jutro wyjmę, czy kiedy. A, pszczoły zapomniałem strącić jeszcze. Dobra, zamykamy. No to sobie tutaj niech stoi. Zadaszymy.
Mhm. Jeszcze co chciałem zrobić dzisiaj, to wywalić nadstawki. Albo ramki, które tam coś jest na nich, to <clears throat> to im tutaj zostawić, żeby poprzenosiły. A nie być wkurzone. Mhm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. To sporo. Czy tutaj odkładają delikatnie. Mhm. Dobrze. To dużo nie będzie zakarmione. Okej. A tą ramkę sobie przyniosą. Tu już się leje. I tu mają. Wszystko do przeniesienia.
Hmm. Się zainteresują, przyniosą może, nie? Jak się ma rozrzucony pokarm po ulu, no to tak słabo, bo nie wiadomo faktycznie jaki mają one zapas, bo i tak będę je chciał zimować osiem. osiem ramek to maks. Więc trzeba by było je tak właśnie teraz podzielić i dać im teraz okazję, żeby to przeniosły diabły, żeby to nie zostało, nie? Okej. Zatwór by się przydał. O, pasuje nawet, dobra. Robione. Bez folii nie chcą kitować, zobaczymy jak z folią. Bo siatka się chyba nie nadaje, albo to jeszcze nie ta pora. Ale no było już zimno. Nie wiem czemu nie chcą kitować.
Jak nie ma nic, to postawimy na powałkę i zabierzemy innym razem. Nic nie ma. Puchy. Chyba nigdy nawłoci nie będę miał. Nie ten klimat. Za zimno. Targają na Podlasiu nawłoć czy nie? Szkolnictwo, jak to wygląda? Odkładają coś tego pokarmu? No, coś tam delikatnie, to jest ostatnia. Trochę były też karmione, nie? Nie to, że nie, na te zimne dni. Chyba z pięć dni takich konkretnie zimnych, zero lotów. Więc troszeczkę nalałem im. No i troszeczkę mają. Coś tam też zbierają. Więc trzeba poczekać, tą dobrą pogodę niech wykorzystają, niech sobie zniosą, a później lać i leczyć. Jakoś pewnie po piątego września. Na razie jeszcze ładna pogoda, upały. <clears throat> Nie ma sensu, tylko rabunki będą, nie? Także się opanuje. Jeszcze teraz. Co tak oto będzie? O. Tutaj damy, żeby mogły przejść. I niech se przełożą. Ja sobie następnym razem to zabiorę. Okej. Trzeba zajrzeć, czy jeszcze gdzieś nadstawki nie walnąłem. Chyba nie. I co, nie kitują? Nie. No się trochę potopiły. Niestety. Nie, parę oczek zakitowanych jest. Nadbudowy, może na ramce one tam lepiej zniosą, co? Jakie nadbudowy porobiły takie, kurcze. Kit prawie. Później zeskrobać to i tyle.
Zostawię. Nie ma co kombinować. Hmm, tutaj miały do wylizania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Na dziesięciu ramkach. Ostro. Też nie kitują. No, żarcie przenoszą czy co? Troszkę czuję, no, nakrób. Miejsca nie ma. Co one tutaj jeszcze? Jakby chciały węzeł odbudowywać? Czy taką dostały? Ciekawe. To jest późny odkład, zdechlak. Nie wiem, z dwie ramki były. I tak jakby ciągnęły węzę za tym, za zatworem. No tu mają miejsce. Nawet szeroko dostały. No tutaj już troszkę zniosły. To dobra, tą ramkę zostawię, niech mają na pokarm. A tą usuniemy i zaciśnijmy. Ile one będą miały ramek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To i tak sporo. Dużo letniej pszczoły. Przyjdzie listopad, to będzie o.
Dobra.